Czy ja się tu zawsze będę odradzać? To jest moje pytanie. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Przez Świat w Klapkach. Witam was z lagami. Witam was siedząc na tym cudownym, ukośnym krześle. Dobra, więc lecimy tutaj o. No i co? W poprzednim odcinku pokazywałam wam, że zrobiłam tutaj... Jak to się nazywa? Przetrząsałam tą trawę. No. Tak to powiem. Ale w tym odcineczku nie będziemy się zajmować trawą, bo w sumie nie ma co robić już z tą trawą, ale zajmiemy się kupnem różnych rzeczy, a to w sumie nie muszę stąd jechać. Bo ja zapomniałam, co ja mam robić. Zostanę na polu najlepiej. Nie będzie mi przeszkadzać. Dobra. Muszę sprawdzić jedną rzecz, bardzo dla mnie ważną. Tryb budowania. Budowa. Od wczoraj noszę okulary, bo nigdy prędzej nie nosiłam. Mam taką malutką wadę na lewym 0,75, na drugim 0,50 i na jednym mam cylinder. Albo na dwóch, już nie pamiętam, ale to takie delikatne wszystko wady. I mam sobie zamiar kupić, jak w przyszłości, jak wyleczę tą wadę, bo chcę ją wyleczyć do zera. Jeżeli się uda oczywiście ją wyleczyć, bo może tak być, że się nie będzie dało jej wyleczyć. Ale to inna sprawa. Jeżeli mi się uda ją wyleczyć do zera, to sobie kupię okulary zerówki z tymi szkłami do komputera. Co prawda ja siedzę bardzo malutko, bo ile ja siedzę? Ja tylko nagrywam odcinki i je montuję. No i czasem coś sobie obejrzę, nie wiem, w telewizji czy na YouTube jakiegoś youtubera i to w sumie tyle. To wychodzi, że jakbym nie nagrywała, to potrafię nawet pół roku w ogóle nie grać na komputerze, tylko nie wiem, obejrzeć sobie jakichś Simpsonów przed snem. Potrafię, mogłabym tak zrobić, ale że nagrywam, to nie mogę. No to co to? Dobra, miałam sprawdzić. Nie szopy, tylko... Gdzie to jest? O, zapomniałam. O, są moje ukochane szklarnie. Znaczy, wiecie co mnie bardzo denerwuje? Że w sadach są tylko dostępne oliwki i winogrona. No błagam, gdzie są jakieś jabłka? Dobra, truskawki są, gdzie są jakieś jabłka? Jakieś śliwki, jakieś normalne rośliny rosnące na drzewach. Takie normalnie sadownicze, bo to jest takie, jakby to powiedzieć, no rzadkie sadownictwo. Dobra, ale nieważne.
Co, na czymś innym wezmę, sprawdzę, czy, o co tu chodzi. Na jakiejś małej budowie. Tak, na pewno to będzie mała budowla. Nie wiem, na domu rolnika najtańszym sprawdzę. A chodzi na inny obiekt. A, dobra, już zrozumiałam, dlaczego nie mogę posadzić. Wydaje mi się, że przez to siano, co tu się robi. Tak, takie mam wrażenie. Czyli tak jak dobrze myślałam, że droga należy do mnie i mogę sobie coś postawić. Musiałabym to siano usunąć. Aha. To ciekawie. No nie naszykowałam się na takie coś. 100 ziko. A mnie ciekawi, jak to... Że to kosztuje 2000 i co, 2000 za jeden płotek? Czy za jakieś tam metry płotka? Bo ja się na tym nie znam jakby. Wziąć za najtańszy płotek za 75 zł. W sumie mogę przetestować. O, aha. Czyli to się tak liczy. No, ładnie by to wyglądało, ale zdecydowanie na to mnie nie stać. Co by teraz tutaj zrobić? A zobaczę, czy owce by się dało na tym. Chodzi na inny obiekt. Tak, to jest zdecydowanie to, o czym ja myślałam, że... Boże, jakie to pastwisko jest ogromne. A to? Ty. To jest pastwisko, w nim się mieści 15 i jest największe. W nim się mieści 65 i... Oj, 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 widzę, że ceny też są takie, jak dla mnie z kosmosu. 25, 65, 15. No w sumie ja jak na ten moment nie mam w sumie niczego. W sensie takim, że nie mam niczego takiego, żadnego... Boże, powiedzieć się nie mogę, że nie mam wykupionego niczego, ani żadnej tkalni, ani nic. Nawet nie wiem, gdzie można sprzedawać wełnę właśnie. Może to sprawdzę. No, jest całkiem opłacalna, więc na pewno sobie wezmę te owieczki. Znaczy w ogóle ja owieczki po sobie zrobię, jak to trawa się zamieni w siano już. Mleko. Może krowy sobie wezmę. No bo ze świń się zarabia na mięsie, czy jakoś tak?
Tak szczerze to nie wiem, nie znam się na tym. Właśnie, myślałam nad miodem też, żeby sobie pszczółki zrobić. No bo... No jednak, no kurde, no... Opłacalne w sumie jest mieć miód. To nie jest jakieś drogie, a kupienie miodu też nie jest jakieś drogie. Tylko szukam, co można z krów mieć, bo nie zauważyłam... Ruda żelaza? Nie zauważyłam, co można z nich mieć. Wiem, że z krów można mieć mleko. No i w sumie mogłabym sobie kupić pszczółki i może krowy też. Nie wiem, zobaczę jeszcze. To jest bardzo ciekawe, co tutaj jest, że to miesza jakby wszystko. To ciekawe jest. Nie wiedziałam, że takie coś w ogóle istnieje. Dobra, bo wiecie co, jednak nie będę inwestować w te krowy. Jednak sobie zainwestuję w te pszczółki. No dobra. Dobra, teraz muszę znaleźć je. Pszczółeczki. Hodowla, a co to hodowla zwierząt? Aha, dobra, już wiem. Budowa, wybierz i zwierzątka. O, są pszczółki. Inne jakie są? Mogę mieć psa. 19 tysięcy, 33 ule, 10 uli. Wiecie co? Nie wiem, czy by się nie opłacało kupić najbardziej tego ulu. No bo on kosztuje 19 tysięcy i ma 33 ule, a ten kosztuje 12, czyli trochę mniej. Znaczy no trochę mniej, no kilka tysięcy jest, ale ma 10 tylko. Wydaje mi się, że ten byłby najbardziej opłacalny. I nic na żaden obiekt nie zachodzi, proszę mi tu nie kłamać. Zaraz gdzie to postawić? Może tutaj? Nie, bo tutaj mogę dawać jedzenie. Nie, bo tutaj mogę sobie go postawić. No. I jeszcze miejsce musi być. No jak to? Zachodzi na inny obiekt. No ciekawe bardzo. No dobra, no to muszę dać go tutaj. Jakoś mam karmić te osy tak w ogóle, znaczy pszczółki? Wydaje mi się, że nie.
A właśnie, propos psa. Przydałoby się go mieć. Ja tam lubię pieski. Dobra, z przodu domu, dobra, dam go z tyłu domu, niech będzie. No, tutaj o. Postawię mu budę. Na jaki inny obiekt? Gdzie ty tu jakiś obiekt widzisz, powiedz mi. O, już mnie trafi z tym ustawianiem rzeczy. Tu nic nie ma, ślepy jesteś. No i na co niby on zachodził? Bo ja nie rozumiem. No dobra. Dobra, to jednak może dam go z przodu domu. Może tu nie będzie na niego zachodził żaden obiekt. O! Buda dla psa. Zmień nazwę. W sumie buda dla psa... Po co ja to usuwam? Buda. A da się dać nazwę pieskowi? Piesku. Da się tobie dać imię? Chyba nie. Chyba niezbyt. Ale wiem, że jest piłeczka. Chcesz piłeczkę? Łap piłeczkę. Jak się ją rzuca? Halo, ty, piesek! Bierz tą piłkę. Chcesz? Masz, łap. Jaki ładny piesio. A, on ma tutaj, da się mu jakoś jedzonko dawać? O, mogę mu karmę dać. No i fajnie, jedz sobie. Jaki fajny piesio. Biegnie do mnie, czy on tak będzie biegał z tą piłką? Dobra, nie wiem. No, widzę, że tych pszczółek to tutaj dużo pracuje. Piesku mój drogi. No dobra, rzucę ci jeszcze raz. Nie ma problemu. Proszę. A gdzie ty się tepnąłeś? Do budy? Nie? Ha. Za mnie się... No okej. Mam dużo pytań, ale nieważne. Dobra. Więc sprawdzę sobie jeszcze raz te ceny miodu. Albo ceny jajek i miodu. Jajka. No, na kurach się zarabia więcej. Ale kury chyba mniej kosztują niż te. Gdzie on się? Kury chyba mniej kosztują, nie, albo więcej? Chwila, muszę to sprawdzić. Budowa.
Kury. Kurde, co tu? 360 kur versus 30 kur. Nie no, no wiadomo, że mnie najwięcej nie stać niż na 6 kur. Czy ja w ogóle znajdę miejsce, żeby to postawić gdzieś? Na mojej działce to tak średnio. Musiałam to obrócić. Nie, no to by chyba nie miało sensu, żebym tutaj stawiała kolejną, bo to kupiłam tamtą działkę, żeby właśnie tam to postawić. Tylko że coś mi tam trawa przeszkadza, więc chyba będę musiała zostać z taką ilością pieniędzy, chociaż mogę sobie jeszcze jedną ul postawić. No pastwisko dla krów, a właśnie, nie sprawdziłam, ile one kosztują. Co to jest? No dobra, widzę, że siano, trawę. No wodę to ja wiem, że wodę piją. Świnie. Jedzą wszystko. Logiczne. No ale dobra, zobaczę, co mogę jeszcze kupić. Dobra, więc propos dalszego budowania, może bym sobie tutaj postawiła obok następny ul po prostu. Nie wiem, może tak sobie będę to robić. Nie wiem, może po drugiej stronie, bo w sumie tutaj też nic nie ma. I to mógłby być naprawdę dobry pomysł, żeby takie coś zrobić. Aha, czyli tylko raz to się daje i wtedy się po prostu tutaj zbiera. Nie, no to w sumie git. No i co? No i będę miała jakiś tam zarobek z tego. No i takie coś mi się podoba. Równanie gruntu. To jest najpotrzebniejsza rzecz. Malowanie. Czy mogę sobie mieć targi rolne? Ciekawe. Sobie tak przeglądam, co tutaj jest. Pizzeria. Heh, nieźle. A właśnie, te sady się opłaca mieć? Nie wyglądają za ciekawie, tak szczerze mówiąc. Nie zachęcają te sady w ogóle. Może bym sobie jeszcze jakiś jeden postawiła generator. Skoro i tak mam tak dużo pieniędzy, no to warto w coś zainwestować. Chyba, żebym... Nie, czekaj, nawet mnie na niego nie stać. Na tego to mnie stać tyle, żeby zostało mi tylko 402 złote. To by było dość niebezpieczne. No w sumie są dość opłacalne. Ten się zwróci... Zaraz wam nawet policzę za ile. W sumie za rok to się zwraca tak naprawdę. A ten się zwróci za... Ten się zwróci za ponad rok nawet.
No więc, no, trochę idzie zwrotu za to. Ale tak pewnie jest na wszystkim, jak się kupuje. Także ja sobie postawię jeszcze jakiś tam, nie wiem, jeden z dwa. O, no i jeszcze jeden. Tego wiatraczka też sobie postawię. No dobra, oni będą zarabiać na samych siebie. Zawsze to jakiś dochód. Nie za duży, ale jest. Bo ja mogę sobie przenieść to drewno? Nie, nie mogę. Dobra, więc sobie postanowiłam, bo ja na aktualny moment nie mam ani trawy, ani siana. Więc sobie postanowiłam, że zwierzęta takie jak krowy, świnie, owce, najbardziej w sumie chyba zainwestuję sobie w owce i krowy, no bo krowy mleczko, owce wełna, no to moim zdaniem takie najbardziej opłacalne ze zwierząt. No i zainwestuję sobie w to, ale jeszcze nie teraz, bo nie mam czym ich karmić po prostu. Bambi, Bambi, Jezu, 3 Bambi. Idźcie sobie, moja ziemia. Aha. To było świetne, naprawdę. Nic więcej nie chcę zobaczyć w tym. Nie no, żartuję. Zobaczę sobie, co tam u moich kurek. Dobra, nie to miałam wejść. Kury są zdrowe w całości, więc w sumie nic więcej mi nie trzeba wiedzieć. Boże, jak to może ważyć 61 kilo? Czy wy mi możecie powiedzieć, co tu waży tyle kilogramów? Jajka tyle na pewno nie ważą. Przecież nie, chwila, moment. Nie, 20 jajek na pewno nie waży. Co? Nie, no ta paleta musi być z metalu, bo ja nie widzę innego rozwiązania. No, ale tym oto... Gdzie jest mój pies? Bo mi zniknął. Tym oto psim akcentem... Jak będzie, że niewidzialnym psem zakończę ten odcinek. Dziękuję wam za jego obejrzenie. Życzę miłego dnia lub wieczora. Cześć!
Na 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 ba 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 na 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 da na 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 da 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 na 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 ba ba ba.